Program Ratowania Polskiego Rolnictwa można podzielić na kilka etapów. Etap polski to działania na terenie Polski polegające na zablokowaniu antypolskim firmom, skupom czy przetwórniom swobodnego żonglowania naszym polskim rolnictwem. Co to znaczy? To znaczy, że na dzień dzisiejszy mamy sytuację taką, że rolnik choćby chciał współpracować tylko i wyłącznie z Polską, z polskimi firmami, z polskimi przetwórniami, nie ma takiej możliwości. Ponieważ jak się dowiedziałem od ministra rolnictwa, dziewięćdziesiąt pięć procent skupów na przykład jest w rękach niemieckich. Jest to paradoks. To jest paranoja. My już jesteśmy niewolnikami. Gospodarczymi niewolnikami. Dlaczego? Ponieważ kiedyś, jak było niewolnictwo, to niewolnik pracował za dom, mieszkanie, za wyżywienie. A dzisiaj ty, rolniku, za co pracujesz? Zastanów się, pomyśl. Czy stać cię na więcej? Nie. Mało co. Ale powiem, że ty pracujesz za mniej. Dlatego, że ten dom, który masz, ten traktor, którego ci zazdroszczą mieszczuchy i to, co masz w tej chwili, to jest w dużej mierze na kredyt. To nie jest twoje. Ty, ty jesteś tylko użytkownikiem tego czegoś. Więc czym się różnisz od tego niewolnika? Niczym. On też mieszkał w domu pana, on też do, dostawał jedzenie albo go nie dostawał, w zależności od decyzji pana. A ty żyjesz w zależności od decyzji banku, od decyzji kredytodawcy. Tak nie powinno być. Stworzenie struktury działania. Powinniśmy stworzyć odpowiednie struktury działania, ponieważ etap ten, jak wszystkie działania biznesowe, powinien być dokładnie przemyślany i zaplanowany. Pozwolę sobie przedstawić teraz ramowy plan działania, aby zlikwidować to twoje niewolnictwo, drogi rolniku, żebyś ty mógł być wolnym człowiekiem. Bardzo często nasi rozmówcy zadają pytania typu: po co do tego jest Ministerstwo Wsi i Rozwoju Rolnictwa, skoro sami możecie sobie założyć firmę i sprzedawać przykładowe jabłka Za wyższą cenę. Zanim odpowiemy na powyższe pytanie, pozwolimy sobie je rozwinąć i przedstawić naszą interpretację ogólnej struktury organizacyjnej rynku rolnego w Polsce z naciskiem na pomoc dla rolników. Więc co powinno powstać? Powinno powstać coś, co da Tobie swobodę działania. Co da Tobie, drogi rolniku, sytuację, w której Ty będziesz mógł określać na przykład cenę sprzedaży swoich produktów, w której Ty będziesz mógł określać to, jak będziesz działał, w której to sytuacji będziesz wolnym człowiekiem. To, co powiedziałem przed chwilą. Program, program ratowania polskiego rolnictwa naszego autorstwa ma na celu zakończyć problemy rolników oraz raz na zawsze, a nie doraźnie. Co to znaczy? To znaczy, że jest bardzo dużo różnych planów, różnych przedsięwzięć, które albo uciszają problemy rolnicze, albo je w jakiś sposób przygłaskują, jakby to można było powiedzieć, ale nie załatwiają tego na amen, na tak zwany zicher, że po prostu znikają te problemy. Natomiast to, co jest stworzone tutaj w programie ratowania polskiego rolnictwa, ma za zadanie skasować zupełnie problemy rolnicze, czyli doprowadzić do tego, żeby rolnik był wolny. Ponieważ tutaj dwa słowa do pozostałych nierolników, chociaż zaryzykowałbym stwierdzenie, że rolnikami jesteśmy wszyscy, bo wszyscy jemy. A jedzenie pochodzi od krowy, a nie z marketu. Słowo do mieszczuchów. Im bardziej będzie rolnik wolny, im bardziej będzie rolnik zadowolony, tym lepsze tobie wyprodukuje jedzenie, tym bardziej będziesz ty zadowolony. Bo zdrowe jedzenie to zdrowe ciało, zdrowy duch. Zdrowe ciało, zdrowy duch, mniej chorób, lepsze samopoczucie. Więc tutaj należałoby się skupić nad tym, że pomagając rolnikom, pomagasz sobie. Więc proponuję zastanowić się nad tym, co ja przed chwilą powiedziałem, przemyśleć sprawę i zweryfikować swoje postępowanie, zweryfikować swoją ocenę, bo często słyszę, że rolnik ma, tak, ma długi w większości i problemy. Bo to, co widzisz, to co ten rolnik ma, to tak samo jak ty, mieszczuchu, masz mieszkanie w kredycie za franki szwajcarskie, którego nie możesz spłacić. Więc przemyślmy to wszystko i zastanówmy się w, naj-, na, w następnej części. Zapraszam do współpracy. Podziel się tym filmem, poinstruuj Pokaż swoim sąsiadom, swoim, swojemu stowarzyszeniu, swojemu zgrupowaniu, ugrupowaniu, swojemu sołtysowi, swojemu przewodnikowi, jakiemukolwiek, że jest coś takiego, co może uratować polskie rolnictwo. Zapraszam serdecznie i czekam na kontakt.